Witam Państwa serdecznie z Warszawy, z Placu Piłsudskiego, sprzed grobu nieznanego żołnierza. Właśnie rusza Zbyszek Komosa z wieńcem.
Zobacz sobie osobę, zobacz sobie Mateckiego, zobacz jak są do to jest mieszkańcy.
Czekają na debatę?
Tak, idziemy.
Nie ma jeszcze. Nie ma jeszcze. A kto bagaże by nosił?
O, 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 ej.
Kto bagaże? Zawsze jelenie muszą być.
Nie ma nic takiego ciekawego, chłopaki. Coś...
A może, a może ktoś babcię pobija, kto wie?
Gwiazda nasza.
No, no, Andrzej. Nie narażaj się. Ale czy ja kłamstwo napisałam? Prawdę głoszę. Prawdę głoszę. No co? No prawdę głoszę przecież.
Nie, ciężka niech mu będzie ta ziemia, jak już będzie jego kolej.
Dzisiaj tą salę. Dzisiaj zresztą powinniśmy, o nie wiem, zero dziewięćdziesiąt pięć to i tak nic nie zrobi.
Na warcie.
Przyszedłem popatrzeć na wieniec, póki jeszcze cały.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz.
Dzień dobry. Dzisiaj kolejna miesięcznica. Mam nadzieję, wszyscy mamy nadzieję, że po raz ostatni w takiej asyście policyjnej. To, że miesięcznice w wykonaniu partii PiS nie ustaną, chyba nikt nie ma do tego, co do tego wątpliwości. Dzisiaj przed złożeniem wieńca chcielibyśmy w imieniu wszystkich Polaków, którzy doznali krzywd od polskiej policji, którzy byli przez nią szykanowani, pacyfikowani, chcielibyśmy coś ogłosić i w ich imieniu to zaprezentować.
W imieniu, w imieniu wszystkich, którzy doznali krzywd od policji, nie tylko nas tu zgromadzonych, ale w całej Polsce w czasie przeróżnych protestów, strajków, postanowiliśmy przyznać dyplom Na wieczną pamiątkę generałowi Jarosławowi Szymczykowi za upolitycznienie polskiej policji i zrobienie z niej politycznego narzędzia w walce z obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej broniącymi praw człowieka, praw konstytucyjnych i systemu demokratycznego. Za pacyfikowanie i bicie bezbronnych kobiet podczas pokojowych manifestacji. Za rozbijanie legalnych demonstracji przeciw bezprawiu władzy. Za tolerowanie i ukrywanie bezprawnych działań w szeregach własnej formacji. Za wysadzenie komendy głównej nielegalnie sprowadzonym granatnikiem. Za zhańbienie policyjnego munduru i spadek zaufania do policji. Za to wszystko pan generał Jarosław Szymczyk otrzymuje dyplom na wieczną pamiątkę od obywateli. Zam- już pokazuję. Zamierzamy również y, obdarzyć pana generała specjalnym prezentem, ponieważ podobno idzie na emeryturę, a lubi się bawić granatnikami. Mamy dla niego specjalny upominek, żeby mu się nie nudziło. Ten upominek będzie, jako też i ten dyplom, będzie mu dostarczony prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu, znaczy w poniedzieli. Spróbujemy go dostarczyć do Komendy Głównej. Mamy te, taki granatnik, nie braliśmy go tutaj dzisiaj ze sobą, w każdym razie zaręczamy, że jest bezpieczny, bo życie ludzkie jest ważne. Życie generała Szymczyka również. Także jeszcze raz w imieniu wszystkich obywateli, panie generale Szymczyk, za upodlenie polskiej policji dziękujemy. Teraz Zbyszek z Dorotą złożą wieniec od obywateli. Ja to zaraz podniosę do góry, żebyście to widzieli, żeby było lepiej fotografować. Proszę bardzo.
Ja korzystając z okazji, że y, mam mikrofon, stoję przy mikrofonie, niech mnie któryś przegoni. Y, <laughs> w imieniu Lotnej Brygady Opozycji y, chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przychodzili tu z nami pod te schody do Ogrodu Saskiego i w inne miejsca e, przez te wszystkie lata. Dziękuję, że byliście z nami. Dziękuję, że się nie baliście, mimo tego, że to nie zawsze było przyjemne. To nie było tak jak dzisiaj. Bywało naprawdę trudno. Także ja bardzo, bardzo w imieniu Lotnej Brygady dziękuję. Szczególne podziękowania należą się grupie Inicjatywie Polskie Babcie. Pozdrawiam Polskie Babcie. Cień Mgły, Obywatele R P i wiele innych, których po prostu nie wymienię. Bo yy, PESEL, słuchajcie, PESEL, nie pamiętam. <laughs> Także jeszcze raz, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
A ja ze swojej strony chciałem podziękować wszystkim, którzy dzisiaj tutaj przyszli. Tak jak co miesiąc domagamy się publikacji raportu, wszystkim przypominam, że koniec władzy PiS nie oznacza koniec teorii o zamachu, którą ta partia propagowała, propaguje i będzie propagować. Dlatego domagamy się publikacji pełnego, podkreślam pełnego raportu zawierającego wszystkie dokumenty, które komisja zleciła na zewnątrz. Skonfrontowanie go z raportem Millera i z moimi ustaleniami, które spowodowały ten napis na wieńcu i co do którego tyle osób ma, że tak powiem, obiekcje, a wynika on po prostu z, ze zgromadzonych faktów. Dopóki raport nie zostanie opublikowany, co miesiąc będę tutaj przychodził, tak jak zapewne partia pisowska, która będzie teorię zamachu dalej powielać i scalać swoją tak zwaną sektę, która, której te kłamstwo będzie cały czas cisnąć. Dopóki raport nie zostanie opublikowany, z mojej strony się nic nie zmienia. Żądamy opublikowania raportu i zakończenia kłamstwa smoleńskiego i tańcu na trupach e, ofiar katastrofy smoleńskiej. Dziękuję.
Jeszcze zapomniałam o bardzo ważnej grupie, która nam tu zawsze towarzyszyła, czyli o grupie mediów. Dziękuję wszystkim mediom, bo gdyby nie wy, to któż by wiedział, że my tu jesteśmy. Nikt by o tym nie wiedział poza nami. Dzięki serdeczne, że też byliście z nami. Dzięki wszystkim mediom. Kłaniam się wam.
Ja chciałem w imieniu obywateli podziękować Lotnej Brygadzie i Zbyszkowi za to, co robiliście przez tak długi czas. Myślę, że jestem wyrazicielem tego, co myślą ci, którzy może tu nie byli, ale popierali nas w internecie i tak dalej, także was popierali przede wszystkim. Dzięki za to, że daliście radę. A jeszcze kwestia telewizji polskiej. Oczywiście codzienne bycie tam przy wiadomościach T V P, że dziękuję bardzo za to.
Nie, nie wyłączyłeś. Mikrofon jest czynny, jeżeli ktoś chce jeszcze coś powiedzieć, to zapraszam. Mikrofon jest dla was. Ja serdecznie wszystkim dziękuję za te prawie osiem lat walki wspólnej. I zapraszam do kontynuacji. W dwa tysiące siódmym sobie odpuściłem, myślałem, że ten naród już więcej e, tych gamoni nie wybierze. I sobie przez ostatnie osiem lat plułem w brodę. W tej chwili sobie nie odpuszczę.
Chciałabym podziękować wszystkim ulicznikom warszawskim za to, że zawsze czułam się z wami bezpieczna, za to, że mogłam z wami zawsze być. Bardzo, bardzo dziękuję. No i za to, że mogłam się z wami poznać, zaprzyjaźnić. Dziękuję wam bardzo.
Słuchajcie, a ja, chociaż nie byłam tutaj każdego miesiąca, bo nie mogłam, to chciałam serdecznie podziękować Zbyszkowi Komacie i po prostu wyrazić swój wielki podziw dla niego. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam wieniec pod, pod, pod barierkami okalającymi wówczas Sejm, pytałam Maćka Bajkowskiego, kto ten wieniec ufundował. Zrobiłam zdjęcie, to było dla mnie niesamowite. Zamieściłam wpis na Facebooku i od tego czasu, jak się okazało, już przetarł i potem Zbyszek co miesiąc, co miesiąc kładł te swoje wieńce pod murami Sejmu i tutaj pod pomnikiem smoleńskim i uważam, że jest on chyba głównym bohaterem tych wydarzeń, których jesteśmy świadkami. Także Zbyszku dziękuję bardzo, podziwiam Cię.
I to ostatnia niedziela, moi drodzy. Która nie przeszedł.
Teraz nie pora szukać wymówek, także skończyło się. I krzyk inny, bogatszy i lepszy ode mnie, za sobą lat szczęście me. Jedną mam ulotę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj dla mnie, spojrzyj czule dziś na mnie, ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie. Ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione, Skończyło się. Pytasz, co zrobię i dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. I dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego, tym wyjściem jest mniejsza z tem. Jedno jest ważne, masz być szczęśliwa, o mnie już nie troszcz się. Lecz zanim wszystko się skończy, nim los nas rozłączy, tę jedną niedzielę daj mi. Ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. Ostatnia niedziela, więc nie żałuj dla mnie, spojrzyj czule dziś na mnie, ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? Ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się.
Zobaczyć moją tekturkę przyczepioną do wieńca pisowskiego? To może sobie. Dla Krakowa to zrobiłam. Dla kogoś innego, prawda?
Tango
Uważaj, uważaj, Krzysiek, uważaj. Wlazłeś w ten krzyż wlazłeś.
Jak, jak widzicie Państwo, wieniec Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości został ozdobiony. Proszę. Jak widzicie Państwo, w atmosferze zdecydowanie przyjemniejszej przebiegła dzisiejsza ceremonia. Serdecznie dziękuję za uwagę sprzed schodów na Placu Piłsudskiego. Mówił do Państwa Krzysztof Nowak, VideoKOD. Do zobaczenia, do usłyszenia.